Wybitne zasługi dla niepodległości Rzeczypospolitej Polskiej, za działalność na rzecz przemian demokratycznych w kraju, za upowszechnianie wiedzy o dziejach narodu polskiego pan Lech Roman Sobieszek. Krzyżem Kawalerskim Orderu Zasługi Rzeczypospolitej Polskiej za wybitne zasługi w działalności polonijnej i społecznej ksiądz Ryszard Eugeniusz Koper. Krzyżem Kawalerskim Orderu Zasługi Rzeczypospolitej Polskiej za wybitne zasługi w promowaniu polskiej kinematografii pani Hanna Kosińska-Hartowicz. Złotym Krzyżem Zasługi za zasługi w działalności na rzecz środowiska polonijnego w Stanach Zjednoczonych Ameryki pan Mariusz Kołodziej.